W Polsce działa ponad sześćdziesiąt tysięcy fundacji i stowarzyszeń, które mają realny wpływ na komfort naszego życia i na naszą przyszłość. Bardzo często nawet nie wiedząc o tym, korzystamy z ich pomocy i usług. Organizacje pozarządowe to nie jest jakieś abstrakcyjne pojęcie, to jest element naszej rzeczywistości.
Ale ponadto trzeci sektor spełnia niezwykle ważną funkcję edukacyjną. Wytwarza on środowisko, w którym nabywać można kompetencji obywatelskich.
I szkoła jest dobrym miejscem, żeby zacząć zmieniać świat wokół nas. Jeżeli chcemy mieć świadomych obywateli, potrzebujemy świadomej młodzieży. Program Młodzież i Filantropia skierowany jest do uczniów.
On pokazuje, co to jest ten mityczny trzeci sektor i co to są organizacje pozarządowe.
Pomożecie mi wnieść zakupy, jak was jest tak dużo?
Jak to jest z ludźmi, którzy mają tutaj jakby się rozwijać w sensie z Pragi i tak dalej?
Raz w roku robimy latem taki projekt z dzieciakami na podwórkach przez około miesiąc i zaczęło się niewinnie, bo myśmy wtedy pracowali ze szczudłami i wymyśliliśmy sobie, że pójdziemy z tymi szczudłami na to podwórko i zrobimy sobie swoją próbę i może po tygodniu jakieś dziecko podejdzie, zapyta nieśmiało, co to jest, o co chodzi. No więc okazało się, że po pięciu minutach <laughs> przyszło sto dzieci i zażądały szczudeł. Gdyby takie warsztaty zrobić raz, to by było wręcz dla nich ze szkodą, bo to by było trochę tak, że pokazujesz im coś fajnego, że może być inaczej, a potem sobie idziesz, nie? I oni właśnie zostają z takim poczuciem, że ich życie jest złe, ale tu przyszedł ktoś z zewnątrz, coś pokazał, poszedł i jego nie ma i tego już nie ma. Mnie to nie dotyczy. Dlatego my jesteśmy od dziesięciu lat, tak, dokładnie, i dlatego powtarzamy i kontynuujemy te projekty.
Projekt Młodzież i Filantropia jest realizowany w kilku etapach. Pierwszy etap to zapoznanie się uczniów z ideą filantropii, zapoznanie się z problemami spo- społecznymi.
Następnie uczniowie szukają w swoich społecznościach lokalnych organizacji społecznych, które najlepiej rozwiązują dane problemy. Przygotowują na ich temat wystąpienia i później na forum szkoły przed jury konkursu przedstawiają swoje prezentacje. Najlepsza grupa uczniów, która przygotuje najciekawszą prezentację, wygrywa nagrodę finansową dla bohatera swojej prezentacji.
Grupa beneficjentów T P S W jest bardzo duża. Po pierwsze są to wózkowicze, osoby z niepełnosprawnością. T P S W dba o to, by przełamać bariery psychiczne, które tworzą się u ludzi zarówno po wypadkach, jak, u, jak i u tych, którzy od dłuższego czasu są na wózku i mają opory z wyjściem z domu.
Drugą grupą beneficjentów są osoby pełnosprawne oraz media i urzędy, ponieważ T P S W walczy ze stereotypem osoby na wózku jako ofiary.
Prawdziwe bariery napotykamy dopiero po wyjściu z domu i przedstawimy dwie równoległe ścieżki osoby pełnosprawnej i niepełnosprawnej. I widzimy, osoba pełnosprawna wbiega sobie po schodach, uda się na swoje lekcje, a tu nagle osoba niepełnosprawna wjeżdża do szkoły i co przed sobą spotyka? Dwie pary schodów.
Ja bezapelacyjnie jestem za wózkowiczami, za, za Towarzystwem Przyjaciół.
Najwięcej dowiedziałam się o tej organizacji, przepraszam, ECHO.
Najważniejsze jest to, że założyli ją właśnie rodzice dzieci niedosłyszących, no i specjaliści w dziedzinie rehabilitacji słuchu i mowy.
Jako uczeń właśnie myślę, że ja bym chciała postawić plusa przy ECHO, bo chłopak nie jest zbyt wprawiony w mowie, a jednak trzeba się tego tak dobrze nauczyć, żeby opowiadać taką historię, a nie tak, że czytać z kartek.
Głosowałem na szalonego Wózkowicza, bo ta prezentacja chyba się wyróżniała na, na tle wszystkich innych. Było widać jakąś strukturę w tym wszystkim.
I tu ten Wózkowicz właśnie pokazał człowieka.
Przyznajemy jedną nagrodę, a dodatkowo wyróżniamy, tak, za przygotowanie prezentacji.
Ja akurat, ja akurat jakbym miał wybierać do plusów, to wybrałbym praworządnych i ECHO.
Dla mnie ogólnie robienie researchu dotyczącego fundacji, którą moglibyśmy wybrać, um, otworzyło mi trochę oczy na wielość, ile jest tych fundacji.
Poznawanie ludzi, którzy robią coś dla innych społecznie i, i czerpią z tego przyjemność, jest zaraźliwe, tak? Więc myślę, że im to też y, dużo daje.
Promowanie tej działalności y, społecznej i działalności organizacji pozarządowych jest bardzo, bardzo słuszne. Niektórzy być może pomyślą sobie, że, że może warto w tym, w tym sektorze i w takiej działalności się, się spełnić.
W tym programie trzeba poznać organizację, co ona robi, na tyle wgryźć się w temat, żeby umieć to potem innym opowiedzieć w sposób taki, żeby był dla nich atrakcyjny, zrozumiały. Czyli dokładnie wchodzi zespół projektowy w rolę takiej organizacji pozarządowej, która musi innych przekonać do tego swojego działania, żeby wybrali ją jako tą organizację, która dostanie od nich darowiznę albo do której ktoś przyjdzie i będzie pomagał jako wolontariusz.
Wybraliśmy tę organizację dlatego, że po pierwsze jest to właśnie problem, problem autyzmu nie jest zbyt powszechnie jakoś poruszany, przynajmniej my mamy takie wrażenie, a po drugie dlatego, że są naprawdę profesjonalni. Wiedzieliśmy, że jeśli się z, z nimi zaczniemy współpracę, to na pewno te pieniądze, które możemy wygrać, nie zostaną zmarnowane. Bo wygraliśmy dla Was pieniądze, ja z Jankiem, co my wczoraj byliśmy.
O matko jedyna.
Więc, <laughs> no.
Wiesz, ja się bardzo szybko wzruszam.
Więc chciałam przekazać jeszcze raz bardzo podziękować i pogratulować za wszystko.
To jest niesamowite.
Było naprawdę super.
Chodź do mnie.
Jesteście świetnymi ludźmi. No i mam nadzieję, że te pieniądze się Wam przydadzą.
Wy jesteście kochani, wy jesteście wspaniałymi ludźmi. Są bardzo ważne środki. pięć tysięcy złotych to jest bardzo dużo pieniędzy.
Praca w takich organizacjach to jest nie tylko wielkie serce, ale też właśnie wielka wiedza i wielkie umiejętności.
Dla małych, lokalnych organizacji to na pewno jest duża pomoc. I wydaje mi się, że to jest bardzo satysfakcjonujące, jeżeli ja angażuję się w jakieś przedsięwzięcie, ja ciężko nad tym pracuję, a później okazuje się, że, że to jest, to jestem właśnie ja, który wygrywam. I wygrywam nie dla siebie, dla siebie wygrywam satysfakcję oczywiście, ale wygrywam dla innych, dla tych, w których uwierzyłem. I, i tak naprawdę w tym projekcie każdy wygrywa. I wygrywają uczniowie, którzy poznają coś nowego, ale również osobiście angażują się w te działania. Wygrywa organizacja, nie tylko pieniądze, bo to jest oczywiście dla nich ważne, ale również to przedsięwzięcie w jakiś sposób je uwiarygadnia. Pokazuje, że tak, jestem, jestem fajną organizacją, jestem ważny.
Jeżeli my młodzieży nie nauczymy takich działań prospołecznych w okresie, kiedy ona jest w szkołach, to potem bardzo trudno będzie te nawyki wyrobić. Liceum, gimnazjum to jest ten moment, kiedy budzą się w nas jakieś takie instynkty też społeczne i myślę, że to najlepszy moment, żeby zacząć to wykorzystywać.
To się ciągle rozwija, to wymaga czasu i myślę, że nowe pokolenie, to, które w tej chwili jest w liceach, które wchodzi dopiero w dorosłe życie, nada nowy impuls właśnie trzeciemu sektorowi i jego działalności.
Film powstał w ramach projektu Młodzież i Filantropia – promowanie postaw obywatelskich wśród licealistów. Projekt Młodzież i Filantropia był realizowany w roku szkolnym dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym w dwóch liceach ogólnokształcących w Warszawie. Fundacja dla Polski zaprasza kolejne szkoły do zaangażowania się w realizację projektu i zmieniania na lepsze otaczającego nas świata. Po więcej informacji zapraszamy na w w w kropka młodzież i filantropia kropka p l.